W odniesieniu do dzisiejszych czasów empatia wydaje mi się w ogóle bardzo istotna. Zawsze była istotna, ale myślę, że mieliśmy mniejszą świadomość jakby takiego jej istnienia. Ta umiejętność uważnego słuchania i skupiania się na tym, co jest istotne, skupiania się na potrzebach, nie stawianie siebie w centrum, a, a drugiej osoby i szerzej patrząc całej społeczności, no to jest chyba w tym momencie zupełnie jedyna droga, którą mamy. Taki język, który właśnie pozwala nam i rzutuje na to, jak my patrzymy na świat i że potrafimy właśnie spojrzeć nie tylko przez swój pryzmat, swojego ja, ale właśnie przez to, czego inni potrzebują, to jest moim zdaniem droga do integracji.
Teraz dużo osób, nawet jak się przeprowadza z Ukrainy, jakaś część idzie do polskich szkół, a jakaś część idzie do ukraińskich szkół w Polsce. Tym samym trochę odcinając się od tej społeczności i budując swoją inną. Czy w tym jest coś złego? No teoretycznie nie, ale wtedy właśnie to jest taka trochę inna e, społeczność i wtedy nie ma tej właśnie integracji, więc pokazywanie, że nie ma nic złego w integracji, w tej empatii, właśnie okazując tę empatię, wydaje mi się, że no naprawdę to jest bardzo, bardzo pomocne.
Myślę, że konferencje Stowarzyszenia SPIN są bardzo ważne i potrzebne nam jako środowisku, które zajmuje się upowszechnianiem nauki. Pomimo właśnie tego pozornego biegu, w którym, w którym jesteśmy, to jest taki czas, w którym możemy się zatrzymać i wspólnie też się spotkać, porozmawiać, nawiązać nowe kontakty, trochę odświeżyć kontakty, które już mamy, stworzyć też taką sieć współpracy i sieć, która się wspiera. To myślę, że to jest bardzo, bardzo ważne.
To jest proces, który ewoluuje od wielu, wielu lat, tak? I my też zgłaszamy tutaj nasze potrzeby, czy jeszcze jest paliwo na popularyzację nauki, czy może my też ci, którzy siedzą w tym od kilkunastu lat, mają jakąś głębszą refleksję, widzą sens albo nie widzą tego sensu, niezależnie od tego, czy ktoś ma przy sobie tak monumentalny obiekt, w jakim się znajdujemy, czy też właśnie cztery walizki spakowane z różnymi gadżetami do popularyzacji nauki.
Każdy znajdzie tu coś dla siebie i być może jeśli nawet nie warsztaty i, i panele odpowiedzą na wszystkie potrzeby, to jestem przekonana, że te wszystkie rozmowy, które się w tej chwili toczą e, i te wszystkie pomysły, które tu sobie przy kawie konfrontujemy, że wymieńmy się dobrymi praktykami i pomóżmy sobie wzajemnie po to, żeby być bardziej adekwatnym i bardziej potrzebnym i lepiej odpowiadającym na potrzeby innych.
Empatia to jest w ogóle dla mnie bardzo ważne słowo. To jest rzecz, która kształtuje moją rzeczywistość. Uważam, że jest to też w dzisiejszych czasach ogromna wartość. W czasach, kiedy żyjemy celami, zadaniami, to takie zatrzymanie się i spojrzenie na drugiego człowieka i próba poczucia tego, co on czuje i zrozumienia tego, w jakim on się znajduje miejscu, jest też próbą lepszego działania w tym świecie. Po prostu potrzebujemy empatii jako kluczowego narzędzia, kluczowej kompetencji do funkcjonowania w rzeczywistości.